Anže Lanišek kończy finałową serię czwartego indywidualnego konkursu w nowym sezonie. Anže Lanišek, który jeszcze nigdy w karierze nie wygrał zawodów. Wczoraj miejsce drugie, prowadzenie po pierwszym skoku. No i może, i może będzie zwycięstwo reprezentanta Słowenii.
No,
Prawdopodobnie tej niebotycznej noty ponad trzysta trzydzieści jeden punktów nie uda się osiągnąć, ale najważniejsze dla niego byłoby, żeby wygrać pierwsze w karierze zawody. Dostał też wysokie noty od wszystkich sędziów po osiemnaście i pół punktu. No i jak to będzie na końcu? Na pewno nie będzie najwyższej w historii Pucharu Świata noty, ale jest pierwsza wygrana!
jest zwycięstwo.
Brawo! Anže Lanišek po raz pierwszy w karierze wygrywa zawody Pucharu Świata.
Letzte Saison, ersten Weltcupsieg geholt, Top-Ergebnisse. Mit Lanišek ist zu rechnen. Was gibt's diesmal? Wieder hundertneunundvierzig? Wow! Der Mann ist nicht zufrieden, aber es wird doch noch spannend. Stefan Kraft, das könnte gereicht haben für ihn. Noten bei Lanišek sehr gut. Zweimal die neunzehn Komma fünf, dreimal die neunzehn. Und das reicht! Anže Lanišek!
Kapitalna łączna nota trzysta dwadzieścia osiem i trzy. I teraz atak wicemistrza olimpijskiego. Mają stare porachunki, przegrało jedną dziesiątą. A Pointner jest szczęśliwy, bo teraz nie ma znaczenia. Jeden, na pewno Morgenstern stanie na podium. I kto trochę podmuchy wiatru, tak daleko poleci! No poleciał, poleciał i to jest chyba zwycięzca.
Skoczył, skoczył swoje po zwycięstwo.
Jest w formie, no więc jednak jak go tu obserwowaliśmy, to był rzeczywiście mocny sto czterdzieści trzy i pół, dwa metry bliżej, ale miał przewagę dokładnie punktową dwóch metrów, trzy i sześć.
Skoczył po zwycięstwo.
Teraz noty po dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół.
Jest na plusie.
I Kofler o dwa i dziewięć dziesiątych punktu. Proszę Państwa, Kofler, Morgenstern, Ammann, pierwsza trójka.
siedem, no nie siedem, sześć i pół punktu. Musi skoczyć daleko Kofi.
No i popatrzmy, druga próba Andreasa Koflera w pierwszej serii sto trzydzieści cztery i pół metra.
Oj, ten drugi skok także bardzo dobry. Podobna odległość jak przed momentem uzyskana przez Thomasa Morgensterna, nawet metr dalej od swojego rodaka, co oznacza oczywiście, że Kofler będzie lepszy w tym, w tej rywalizacji z Morgensternem. Ma jedną dziesiątą mniej odjętego punktu z tytułu wiatru.
W wybitnej klasie, jaką prezentują sobą.
Wyżej klasyfikowani byli tylko Lanišek i Kubacki w pierwszej, ale teraz patrzymy na to, co zrobił Stefan Kraft wczoraj. Piękna walka i druga lokata dla austriackiego zawodnika w konkursie. Dzisiaj ma szansę na podium, ale musi też daleko skoczyć i robi to. On też przeskoczył skocznię, on też wylądował daleko. Miał mocny wiatr Stefan Kraft pod narty, tak przynajmniej teraz pokazują to wskaźniki. Jeszcze dalej, sto czterdzieści siedem metrów. Być może porównywane te słupki. Realizatorzy lubią tak się pobawić z widzami, żeby trochę emocji podnieść.
O, wywołałeś.
O właśnie, mamy pięćdziesiąt sześć i pół, a remis będzie. Proszę bardzo.
Ha,
Ha! Ale numer.
ha, ex aequo, ex aequo Stefan Kraft, Halvor Egner Granerud z taką samą notą trzysta cztery i pół punktu.
Spokojny. No i powinien daleko skoczyć. sto czterdzieści dwa metry, żeby pobić Burmana. Będziemy dokładnie widzieli to. Jest w powietrzu, ładny lot. Czy będzie odpowiednio długi? Jest! Jest, jest dalej, brawo! I ten dawny ruch zwycięzcy, piękny, jedynka pokazana. Jestem, wiedział ile ma skoczyć, zadowolony Apoloniusz Tajner. I łączna nota dwieście dziewięćdziesiąt jeden i trzy. Brawo, Adam! Najdalej
A potem przedzierał się w okolice podium. Będzie walczył, zależy mu na tym, aby oddać dwa dobre skoki, a w pierwszej kolejce było sto trzydzieści dwa metry. Jeżeli będzie ponad sto trzydzieści, obejmie prowadzenie Adam Małysz. Nie najlepsza prędkość na progu naszego zawodnika, walczy jednak o odległość. Jest znakomity skok Adama Małysza. Dwie po dziewiętnaście, trzy po osiemnaście i pół. Łączna w drugiej kolejce sto czterdzieści jeden i dwie dziesiąte punktu, a łączna nota dwieście siedemdziesiąt siedem i trzy.
Adam Małysz, Polska. I jak na mistrza przystało, daleko, w dobrym stylu, czy tak daleko jak
Severin Freund, on wie, że jest bliziutko. osiem i jedna dziesiąta punktu. Wszystko będzie zależało od tego, jak wytrzyma, ale trzeba skoczyć sto trzydzieści cztery i pół metra, sto trzydzieści pięć.
Jest bardzo bliziutko zostania liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Jest!
Na to wygląda.
Jest, on może objąć prowadzenie. To było sto trzydzieści pięć metrów, czyli tyle, ile potrzeba.
Freund będzie przed na pewno Gregorem Schlierenzauerem. Nie, jednak Freund.
Nie, jednak siedemdziesiąty.
siedemdziesiąty.
<laughs> Niesamowite, jakże minimalna różnica.
Ale się zrobiło.
Severin Freund, proszę Państwa, w najgorszym razie drugie miejsce.
hundertdreiunddreißig Meter würden reichen. Wie schwierig ist es im Moment? Wind links oben angezeigt, leicht von vorne.
Ja, Severin hat's besser.
Das sind jetzt wieder bessere Verhältnisse.
Ja, das lässt er sich im Normalfall nicht nehmen. Sprung passt da. Ja, geht schon dahin.
Jawohl, klare Sache, souverän, so kennen wir ihn.
Ja, ganz.
So hat er sich auch den Applaus von Tande verdient. Der Sieger in Ruka am zweiten Tag heißt Severin Freund und das ist zumindest für mich schon eine positive Überraschung.
Ah, Stefan Kraft leider um eine halbe Minute zu früh zum Springen dran gewesen. <laughs> Dann ein bisschen zu spät gewesen beim Absprung, dann kommt auch der Ski ein wenig steiler, dann muss er nachgehen.
Noriaki Kasai w zeszłym roku wygrał w, na Kulm. Po dziesięciu latach znowu był zwycięzcą zawodów Pucharu Świata. Ma szansę, aby to powtórzyć podczas dzisiejszego konkursu. W pierwszej serii najdalej sto czterdzieści pięć metra, pięć metrów nad Ammannem miał ponad sześć punktów przewagi. Noriaki Kasai, fenomenalny Japończyk, leci, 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 leci. No, na tyle daleko wydaje się, że powinien być na pierwszym albo na drugim miejscu. Simon Ammann sto czterdzieści cztery metry. No i to będzie bardzo niewielka różnica punktowa, ale kto wygra? Wygra Simonie Noriaki Kasai.
Ex aequo! Ex aequo Simonem Ammannem.
Ex aequo, niesamowite, niesamowite.
No a na których miejscach będą Polacy, to okaże się po skoku Markusa Eisenbichlera.
I właśnie, zostaje Eisenbichler, prowadzi Żyła, drugi Kubacki, jak odpowie Niemiec? Popatrzmy, jest nieobliczalny, leci, ale leci daleko. Znowu były problemy po lądowaniu, straci pewnie na notach, ale ta odległość mówi wszystko. Markus Eisenbichler wygra drugie w tym sezonie zawody Pucharu Świata.
Ale jutro jest kolejny konkurs i na pewno będziemy na niego czekać z dużymi nadziejami, no bo dzisiaj występ biało-czerwonych wlał tutaj sporo optymizmu i nadziei w serca kibiców w Polsce. Czy wytrzyma presję? Mimo młodego wieku, przecież to dopiero dwudziestojednoletni zawodnik, jest już jednak bardzo doświadczonym zawodnikiem. Thomas Morgenstern, ostatni skok tego konkursu. Austriak już w powietrzu, bardzo dobra prędkość na progu, spokojna sylwetka, spokojny lot, bardzo daleki, ale chyba wylądowany przed sto czterdziestym metrem. No i musimy teraz poczekać na not. Pięknie stylowo skoczył Morgenstern, ale dwa metry krócej od Rumorena. Miał nad nim przewagę trzy i trzy dziesiąte punktu. Przypomnijmy, jeden metr na tej skoczni to jeden i osiem dziesiątych punktu, a zatem noty za styl będą tutaj decydować. Czeka Björn Einar Rumoren, czeka Thomas Morgenstern, cieszy się Austriak, trzysta osiem i osiem dziesiątych punktu.
Pierwszej kolejce fenomenalna dyspozycja, fantastyczny wynik sto czterdzieści cztery i pół metra, skok w okolicach stu dwudziestu pięciu metrów wystarcza mu do tego, aby zostać zwycięzcą inauguracyjnego konkursu. Janne Ahonen w powietrzu, doping kibiców, piękny skok, ponad sto czterdzieści metrów znowu, a więc knockout, proszę Państwa. Janne Ahonen, nie zważając na to, co być może dzieje się w powietrzu, skacze fantastycznie w pięknym stylu, sto czterdzieści dwa metry.
I po raz drugi w mieście, którego nazwa zaczyna się na litery K i U, Kuopio i Kuusamo.
Z Loitzlem obaj czekali na skok swojego kolegi z reprezentacji. No i popatrzmy. Ostatni uczestnik tych zawodów, reprezentant Szwajcarii Simon Ammann, sto trzydzieści jeden metrów w serii pierwszej. Jak daleko skoczy teraz? Walczy Ammann o odległość, walczy, no i skoczył chyba wystarczająco daleko, aby wygrać. Bezpieczny skok zakończony telemarkiem, pozdrawia kibiców. sto dwadzieścia sześć i pół metra. Chyba wystarczająco daleko, aby wygrać. Odbiera już gratulacje Martin Kunzle w gnieździe trenerskim. Trenerzy już wiedzą. Tak, dwieście sześćdziesiąt i pół punktu. Simon Ammann wygrywa zawody otwarcia sezonu dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć. Pierwszy z gratulacjami pośpieszył jego rodak Andreas Kuettel.
Nieobliczalny, który potrafi jednym skokiem zmienić bieg całego konkursu. Simon Ammann szósty po pierwszej serii. osiem i pół punktu traci do prowadzącego Kasaiego. To jest nieco ponad cztery metry, sto czterdzieści jeden metrów, by pokonać Severina Freunda. Dobre warunki, wieje pod narty. Jak poszybuje Ammann, ależ poszybował daleko. Niewiarygodny, on zawsze skacze tyle, ile trzeba. To jest naprawdę wielka klasa i to jest cecha wielkiego mistrza. Bez dwóch zdań obejmie prowadzenie, noty oczywiście niskie, to lądowanie fatalne u Simona Ammanna, ale przy takiej odległości chyba nikt się nie dziwi. sto czterdzieści cztery metry, odjętych dwanaście i dwie dziesiąte punktu, obejmuje prowadzenie dwieście siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte.